Hej, witajcie, z tej strony Tedy, a w dzisiejszym odcinku pokażę wam nowy part dwa Easter Update'u w Rebirth Champions X. No oczywiście możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam do oglądania. Dobrze, więc słuchajcie, jesteśmy już w grze, no i mamy Easter Part drugi, także mamy jedno nowe jajko, dziewięć nowych petów, trzy nowe ekskluzywy, czyżby trzy nowe pety w sklepie, okej, będzie fajnie. Mamy także więcej Easter Upgrade'ów. Dobra, słuchajcie widzowie, ja się cieszę, bo to będzie znaczyło, że będziemy lepsi. Mamy także odliczenie do sezonu drugiego, nowy indeks, e, nagroda z indeksu. No i to wszystko, więc e, nie jest to jakiś duży update, jeśli mam być szczery, ale zobaczmy sobie, myślę, że na początek może tą nagrodę z indeksu i jest to za sto pięćdziesiąt petów, czyli słuchajcie, to będzie trzeba uzbierać. I jest to zero i pół clicks multiplier, okej, chyba to nie jest, słuchajcie, takie złe. No dobra, ale może przejdźmy już na ten Easter event, ponieważ ja nie mogę się doczekać, co oni tutaj dodali, więc uwaga, nic się nie zmieniło, tak na pierwszy rzut oka, słuchajcie, ja nic nie widzę. Zobaczmy jeszcze ten sezon pierwszy, okej. Zostało, słuchajcie, tydzień, został nam tydzień, czyli za, na kolejnym update'cie będzie to. No i słuchajcie, mi zostały aż trzy tiery do wbicia, także powinienem to w sumie niedługo wbić i muszę dropnąć jeszcze trzy mythical pety, także nie wiem, dzisiaj może mi się uda, może jeszcze na tym odcinku, więc słuchajcie, mamy, mamy X Multiplier, Lucky Click, no to słuchajcie, ulepszamy sobie, oho, co one tak podrożały? E, Okej, ej, ej, czemu to jest takie drogie, dobra, e, tego się, słuchajcie, nie spodziewałem, że to tak podrożeje, więc słuchajcie, może weźmy sobie wszystkie pety, dobra, teraz powinno być łatwiej, no i słuchajcie, co, no nie pozostaje mi nic innego, jak tego zbierać. No i generalnie co oni jeszcze dodali, bo jakoś tak mało tych rzeczy, jeśli ma być cztery. Okej, trzy nowe ekskluzywy, czekajcie, wejdźmy w shop, co to jest? Immortal Shard? Co to jest? Jakiś Mooncoin? Co to jest? Jakiś król księżyca? Jakiś Immortal Shard i... A, <laughs> bagietkę dodali. Co to jest, słuchajcie, w ogóle? No ale dobra, no ładne te pety. Jeśli ma być szczery, no robię wrażenie. No raczej ich nie kupię, bo póki co nie mam Robux. No i słuchajcie, zostało dodane jeszcze jedno nowe jajko, także e, co jest? Ej, tu nie ma tych, tych jajek. Właśnie, tego nie zauważyłem. Poczekajcie, chwilę, wyłączmy to. Dobra, co to jest za jajko? piętnaście tysięcy prezentów. Jaki mythical ładny. E, dobra widzowie, chyba dzisiaj będziemy sobie głównie dropać te pety, ale póki co ja bym się skupił dalej na tych jajkach, bo ja tych jajek nie mogłem zbierać. Ile te upgrade'y tam kosztują? Dobra widzowie, generalnie nagrywałem film, wszystko było fajnie i dostałem bana, słuchajcie. Dostałem bana z Rebirth Champions X, e, tak, i e, powód tego bana to jest pozdrawiam widzów, także fajnie widzowie, ja dostałem bana i widzimy się jak, nie wiem, dostanę tego bana. Nie no, Super, super, dzięki Roksek. Dobrze widzowie, więc jestem już po banie, no i słuchajcie, w tym czasie właśnie sobie przypomniałem, że istnieje coś takiego jak Easter Pass, także słuchajcie, przechodzimy sobie, no i zobaczcie, w ogóle nie odbierałem nagród, a ten Easter Pass się, jak widać, niedługo kończy, także odbieramy sobie nagrodę od siedemnastego aż do dwudziestego drugiego i jak widzicie, tu są pety, także kozacko. Bierzemy sobie wszystko, okej, jakieś boosty, sto tysięcy jajek, nie no, myślałem, że to trochę będzie więcej w sumie. No i słuchajcie, mamy aż dwa pety, więc e, okej, mamy marchewkę i mamy Eggsharda, on tak wygląda, nawet fajny. Bierzemy sobie jeszcze dwa razy, razy trzy lak, co to? Ej, to jest chyba z tych special boostów, dobra, dobra, to bardzo dobrze, bo e, słuchajcie, przyda się. Dzisiaj musimy na pewno, widzowie, dropnąć aż trzy mythicale, ponieważ ja muszę tutaj zrobić sobie sezon pierwszy, muszę zadania zrobić, ale zobaczmy, jakie to ma statystyki i słuchajcie, pięćset milionów, no, no powiem wam, widzowie, no mogłoby być lepiej, ale generalnie właśnie zapomniałem o jednej ważnej rzeczy. Mianowicie te pety z nowego update'u mają, jak widzicie, mnożnik tych jajek, także myślę, że póki co właśnie dobrą opcją będą jeszcze teamy do zrobienia tego, wiecie, do zrobienia sobie takiego całego teamu tych exclusive petów, w sumie to nie jest głupie, ale słuchajcie, bierzemy sobie wszystkie exclusive pety. Okej, no i jak widzicie, wziąłem sobie wszystkie pety, które mają mnożnik petów. Generalnie zapomniałem, że w sumie nie tylko ekskluzywy je mają, tylko też jakieś legendy. I zobaczcie na to, teraz powinienem dropać, zobaczymy, czy dropię więcej. Właśnie jestem ciekawy, bo y, chciałem powiedzieć, że w sumie będziemy dropać, ale jak widzę, no, no nawet to leci, powiem wam, więc y, robimy takie, wiecie, widzowie, porównanie. No według mnie zbiera się więcej, bo mają ten mnożnik, chociaż no, no nie wiem, zobaczmy. No póki co leci, to no jako tako leci, a i nawet szybciej mi się wydaje. Zaraz sobie jeszcze porównamy. Dobra, zobaczmy, za ile są upgrade'y, ponieważ ja bym, wiecie, jeszcze chciał wymaksować. Na pewno, słuchajcie, wymaksujmy sobie X-Multiplier. Dobra, bo mnie stać na niego. No i teraz, słuchajcie, to trochę biednie, jak widzę. Na pewno my jeszcze Luck Multiplier musimy teraz wymaksować, bo wiadomo, no musimy zrobić opening, więc no, no przydałoby się go zrobić. Więc teraz sobie przechodzimy w pety i bierzemy, słuchajcie, wszystkie najlepsze pety. No i zobaczmy, gdzie będzie szybciej, więc uwaga. No, ej, szczerze widzowie, myślałem, że to będzie wolniej lecieć, ale to leci no tak dosyć szybko. Nie wiem, szczerze mówiąc teraz dla mnie jest to takie same, nawet szybciej jest z tymi petami, więc okej, no trochę się zawiodłem, byłem pewny, że jednak te pety no będą trochę lepsze, bo będą nam dawać ten mnożnik. Może ja je mam takie słabe, a może w sensie to jest wina tego, że nie wiem, na przykład nie mam żadnego mityka. Właśnie z tego update'u nie mam w sensie żadnego mityka, także wiecie widzowie, no dzisiaj na pewno muszę dropnąć. No okej, no mam te sto sześćdziesiąt milionów, nawet to leci, ale słuchajcie, ja z takimi petami widzowie grać nie mogę, także przechodzimy sobie i co, lecimy sobie na opening, więc y, to może dropnę jakieś mityki. No i słuchajcie, jesteśmy po paru godzinach ekspienia. Generalnie nie było mnie troszkę przy komputerze, więc myślę, że możemy sprawdzić, ile mam tych petów, no i co mam, więc wchodzimy i okej, mam full ekwipunek, dobra, y, mam full ekwipunek, co jest? Dwa mityki mam, widzowie! PogChamp! Jakaś, a nie, dobra, to miałem, to miałem osiem Milionów, dwa mityki. Ej, ale szkoda, że nie trzy, bo bym od razu zrobił questa. Więc dobra, słuchajcie, zobaczcie, ile legend mam, więc y, to ja myślę, widzowie, że bierzemy sobie Craft Ola. One są słabe jakieś, widzowie, co, co tutaj chodzi? Nie miałem przed chwilą jakoś więcej? No dobra, no y, chyba mi się żadne pety nie przydadzą. A nie, czekajcie, dwa mityki. Dobra, y, zobaczmy je. Ej, dobra, powiem wam tak, to są jedne z najładniejszych mityków w grze, w sensie są fajne, mają fajny kolor i powiem wam, taka guma do życia. Według mnie bardzo epickie, ale czekajcie, czy, czy ja naprawdę nie wykonałem, słuchajcie, tego questa i mi brakuje jakieś tutaj parę procent? Tak, słuchajcie, mam sześćdziesiąt sześć procent, niestety, ale zabrakło mi jednego mythical peta i bym, słuchajcie, zrobił sobie, no, kolejne zadanko, a muszę się pospieszyć, bo został mi już niecały tydzień, słuchajcie. Dobra, w międzyczasie myślę, że możemy sobie kupić jakieś upgrade, o ile mnie stać, aha, no tak, bo mnie nie stać, dobra, więc słuchajcie, widzowie, to trzeba pozbierać i teraz zauważmy jedną rzecz, te pety są trochę lepsze, ponieważ one mają aż razy dwa i pół tysiąca, więc widzowie, no mi się wydaje, że powinienem szybko, ale to szybko zbierać wszystkie jajka, więc słuchajcie, zbieramy sobie. No i jak widzicie, mam już sto pięćdziesiąt, co jest, jak to leci w ogóle? Ej, dobra, kozacko, nareszcie, słuchajcie, widzowie, nareszcie będę jakoś te, no sensownie te jajka zbierał, więc maksujemy sobie jeszcze Luck Multiplier, a ja jeszcze w sumie nie do końca nie maksujemy, ale powiem wam, jak te upgrade'y były tanie, no to teraz chyba Roksek zobaczył, że no chyba troszkę za tanie były, no jak nie- no i serio, trochę po podrożały te upgrade'y, teraz jest je o wiele, wiele ciężej wbić. Szkoda, że to już jest w sumie ostatnia część tego update'u, no i generalnie, no fajny był ten cały event, yy, Easter event, powiem wam, największy event w Rebirth Champions X, no i powiem wam chyba najlepszy, pięćdziesiąt tysięcy graczy prawie w najlepszym momencie pierwszej części. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak ta część się wybiła, bo jeszcze nie sprawdzałem, słuchajcie, statystyk, no ale powiem wam, że to ja się cieszę, że był ten y, a, evencik. Ja też skorzystałem, myślę, że Roksek też skorzystał, mi się bardzo podobał, ale no jeszcze sobie nie koniec, jeszcze, słuchajcie, mamy aż siedem dni, żeby to jeszcze sobie wszystko wymaksować, więc y, może na coś mnie stać, nie wiem, bo tam chyba było aż osiemset milionów, słuchajcie, więc no, no jest to trochę dużo. Powiem wam, jakbym oceniał ten update, update oceniam na osiem na dziesięć, y, fajnie, że jest druga część, ale nie zaskoczyła mnie jakoś bardzo. Generalnie dodali w sumie jedno nowe jajko i nazwali to drugą częścią, nie wiem, co tu jeszcze więcej upgrade'ów. Powiem wam, no taki standardowy update, w sumie taki update, jakbyśmy dostali update, ale bez nowej krainy i jedno nowe jajko, czyli taki no eventowy, był kiedyś na, na pięć milionów, nie zaskoczył mnie jakoś bardzo, też jakoś mega się nim też nie cieszę, ale fajnie, bo mam, słuchajcie, zobaczcie, jak moje pety już wyglądają w ogóle, nie wiem, ten Crystal Master, jakie te pety są wielkie w ogóle, nie wiem, dla mnie, jest, dla mnie są kozackie pety, no i co, mega wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka, wpadajcie jeszcze na Discorda, do którego linka znajdziecie w opisie, no i co, trzymajcie się, no i cześć, siema, elo, <laughs> nawet mnie nie widać.